Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty, a to jest film informacyjny od Mojangu, gdzie nam przedstawia szczegóły o nowym mobie Moobloom, czyli o kwiatowej krowie. I tak jak wszyscy się spodziewali, ten mob nie zaskoczył nas żadnymi nowymi funkcjami. Po prostu będzie takim swoim ekskluzywnym mobem, czyli będzie po prostu występował tylko na biomach. Tam, gdzie są ogólnie kwiaty, czyli na polanach kwiatowych i w lasach kwiatowych. Jego funkcja to po prostu to, że będą bardzo lubiały się z pszczołami i pomiędzy nimi, jak będą bardzo blisko, to będą takie animacje serduszek. No tylko tyle tak na dobrą rzecz. Nawet nie powiedzieli, czy te pszczoły będą mogli zapylać ich kwiatki na plecach, co jakimś tam takim drobnym rozmaiceniem były. Po prostu mogliby tego moba dodać tak dla odczepnego. Mamy nadzieję, że prędzej czy później go dodadzą, tak że po prostu tylko był jako czysto dekoracyjny mob. I to byłoby na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby nie ominąć żadnych filmików, bo jeszcze pojawią się filmiki informacyjne o dwóch pozostałych mobach, na które będziemy mogli głosować. Do zobaczenia!